No i teraz kolejna A Z S A W F Kraków, a w A Z S A W F-ie Kraków mamy troje medalistów ostatnich mistrzostw Europy juniorów, które odbyły się we francuskim Brive-la-Gaillarde. I tam dwa medale. Złoty, nasza czwórka podwójna chłopców i wśród nich Tristan Hervet oraz Emilia Szczęch i Basia Stępień to nasze srebrne medalistki w czwórce podwójnej.
Tak.
Można powiedzieć, że Kraków słynie z tych krótkich wioseł. Emilia.
No, w tym momencie raczej tak. Ogólnie z tego co kojarzę, to raczej, raczej większość tych takich najlepszych zawodników Krakowa jednak, jednak było z krótkich wioseł. Przynajmniej odkąd ja pamiętam.
Basiu, jak się czujecie w czwórce podwójnej ze sobą?
No, już mamy za sobą przewiosłowany również zeszły sezon. W trzy, trójka z czterech osób w tej osadzie jest niezmienna. I wydaje mi się, że z każdym jednak treningiem i wypływanym kilometrem zwiększa się ten komfort. Ale aktualnie no, jest to chyba nasza ulubiona osada do wyścigów.
Wróciłyście z Francji ze srebrnym medalem. Dużo brakowało do tego złotego?
No, raptem sekunda, ale z drugiej strony aż sekunda, ponieważ e, trzecia osada Czeszki do nas również miały sekundę, a Rumunki chyba straciły też coś w okolicach tej...
Półtorej sekundy chyba, z tego co pamiętam.
Dokładnie, więc różnice były niewielkie.
Rozumiem, że teraz wyjeżdżacie prosto z Kruszwicy na zgrupowanie do Wałcza, a później znowu do Francji, tym razem na olimpijski tor. I, i co, po złoty medal tym razem?
Nie rozdajemy medali przed <laughs> ruszeniem. Wiadomo, będziemy, nie oddamy niczego łatwo, będziemy próbować pokazać, na co nas stać, jak się przygotowaliśmy do tego, do tego startu sezonu, ale co będzie, to pokaże już tor.
To trener Jankowiak powiedział, że jeszcze u was są spore rezerwy, czy nie?
Nie, jakby raczej e, rozmowy z trenerem Jankowiakiem odbywają e, trenerzy prowadzący osady. Więc my znamy bardziej zdanie trenerki e, Iwony, która nas prowadzi i klubowo, i kadrowo e, w tej osadzie konkretnie. Wydaje mi się, że na pewno jest sporo do poprawy, e, no bo jednak jesteśmy jeszcze juniorkami, ale, ale myślę, że i tak pływa to no, całkiem szybko, jak na juniorki.
Emilia, widzę piękny tatuaż wioślarski. To znaczy, że twoje życie będzie do końca związane z tym sportem?
No, tego bym sobie życzyła.
Tak spokojnie tutaj siedzi kolega Tristan Hervet.
Tak jest.
Ty, ty masz tą przyjemność, że jesteś mistrzem Europy w czwórce podwójnej.
Tak.
No i co, teraz jedziesz do Francji znowu i co, będzie trudno bronić tego złota?
Mhm.
No wiadomo, teraz są Mistrzostwa Świata, to już będzie trudniej.
No będziemy się starali, a myślę, że wynik to wyjdzie sam z siebie i my damy z siebie wszystko, przygotowujemy się jak najbardziej potrafimy i zobaczymy, co będzie w torze, to będzie w torze.
Jesteś taką perełką w torcie pani trener Iwony Wójcik-Pietruszki, która tutaj przywiozła, e, zawsze przywozi na Mistrzostwa Juniorów młodzieżowe swoich wychowanków, a ty jesteś tym jednym z najmłodszych takich.
No, jestem w roczniku takim jak dziewczyny, więc myślę, że nie najmłodszym, ale jednym z tych młodszych, można powiedzieć.
Powiedz, jak się czujesz w jedynce?
W jedynce się dobrze czuję, aczkolwiek teraz jak zeszliśmy z czwórki, to na jedynce byłem może z dwa razy przed Mistrzostwami Polski. No i wiadomo, jest to inaczej, inaczej się pływa w torze na czwórce, inaczej na jedynce, ale na jedynce dotychczas się czułem bardzo dobrze, teraz mam jakieś tam lekkie problemy miałem, ale już wychodzę na prostą i myślę, że wrócę do tego, co było wcześniej.
Z tej waszej złotej czwórki podwójnej tutaj na Mistrzostwach Polski Juniorów w Kruszwicy yy, będziesz walczył w finałowym wyścigu z kolegami.
Na jedynkach, tak. Będę walczył i w sensie
No i co, będziesz zadowolony z no chociażby brązowego medalu?
myślę, że tak, że jak najbardziej tak. Szczególnie przez to, że wcześniej będę miał wyścig na deblu, na którym też się zmęczę, więc parę godzin później już od razu startuję na jedynce i myślę, że z medalu jakiegokolwiek będę zadowolony.
Ty nie masz co prawda tatuaża żadnego, ale też wiążesz swoją przyszłość z wioślarstwem?
Myślę, że tak. Zobaczymy, jak to będzie, ale planuję taką przyszłość.
Jak myślisz, jak koleżanki jak się spiszą na Mistrzostwach Świata?
Mam nadzieję, że bardzo dobrze, tego im to życzę.
Razem jedziecie w tym samym, w samej grupie?
Tak, tak. Razem wszyscy autokarem pewnie do Warszawy i z Warszawy wylatujemy albo z Poznania. Jeszcze się dowiemy tego.
Będziecie mieć czas, żeby coś tam zwiedzić w Francji, czy, czy cały czas sport, sport, sport?
A w poprzednich e, miejscach, gdzie mieliśmy przyjemność być, to częściej pojawialiśmy się pośrodku niczego, tylko stole, z torem wioślarskim przed nami, więc czy tym razem się uda, to już jest pytanie do trenerów. Chętnie byśmy zwiedzili kawałek świata, na pewno.
Emilia, kolega jest dżentelmenem, potrafi się zachować, pilnuje was, broni was na zgrupowaniach.
Myślę, że nie potrzebujemy pilnowania i bronienia, aczkolwiek gdyby była taka potrzeba, myślę, że, że potrafił.
Krakowska trójka z A Z S-u A W F-u. Zacznę od y, Tristan Hervet, Emilia Szczęch, Basia Stępień. Życzymy Wam w Paryżu na olimpijskim torze kolejnych medali, tym razem Mistrzostw Świata Juniorów.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo.